Moi drodzy, 10 stycznia rozpoczyna się nowy event z kozackim debiutem Pokemona, jakim będzie Mega Salamence. Zapraszam na informacje. Także moi drodzy, Twinkling Fantasy rozpocznie się 10 stycznia o godzinie 8. Jak widać, tutaj mamy zmianę. Zawsze się rozstartowało wszystko o 10 czasu lokalnego i kończyło się o 20 czasu lokalnego. Teraz mamy zmianę. Tutaj jest od 8 AM, tak, czyli od naszej 8 rano do 10 PM, czyli do godziny 22. Także jest tutaj dosyć zmiana o te dwie godzinki, tak? Mamy dwie godziny tak jakby dłużej event na początku i dwie godziny dłużej na końcu eventu. Więc mamy od 10 stycznia od godziny 8 do 16. Cały tydzień do 16 stycznia do godziny 22. Jeśli to nie jest błąd, jak to nagrywam, ale <laughs> raczej nie, skoro dostałem taką informację, to raczej tak jest. Od 10 do 16 Mega Salamence Twinkling Fantasy, migocząca fantazja na polski przetłumaczone. I mamy tutaj oczywiście debiut naszego Mega Salamansa. To już oczywiście od jakiegoś czasu przewidywaliśmy, no ale kto nie wiedział, Mega Salamence pojawi się w Pokémon GO. Kozak. Także jeśli chodzi o bonusy podczas tego eventu, mamy tutaj dwa razy exp za successfully catching Pokémon, no czyli musimy rzucić Nice Throwa, Great Throwa albo Excellent Throwa, wtedy otrzymamy dwa razy więcej expa. Dodatkowe candy za to, że rzucimy Nice Throwa, Great Throwa i Excellent Throwa. I też zwiększona szansa na XL Candy, jeśli rzucimy tego Nice'a, Greata albo Excellenta. Więc bonus taki dosyć ciekawy, zazwyczaj i tak podkręcamy tą piłkę i tak tam trafimy albo Nice'a, albo Greata, albo Excellenta, więc no taki dodatkowy bonus i tak byśmy to robili, i tak byśmy to robili, nie? Więc na dziko, jeśli chodzi o Pokémony, mamy tutaj Clefairy, Clefable, Jigglypuff, Dratini, Togetic, Marill, Ralts, Vibrava, BAGON, to oczywiście jest nasz Mega Salamence później, jak go ewoluujemy, DEINO i, moi drodzy, Dedenne będzie po raz pierwszy Shiny dostępne w Pokémon GO. Jeśli będziemy mieli szczęście, będziemy mogli spotkać Gumiego i Noibata, więc tutaj Shiny Dedenne, bardzo, bardzo spoko. Jeśli chodzi o ten event, to jak widzicie tutaj no są Pokémony typu Fairy i Pokémony typu Dragon, więc jeśli odpalimy Mega Ewolucję Altarii, będziemy otrzymywać dodatkowe candy i do tego Fairy typu, i do tego typu Dragon, więc tutaj polecam sobie włączyć na ten event zawsze Mega Altarię, żeby otrzymywać dodatkowe candy i do Pokémonów typu Fairy, i do Pokémonów typu Dragon, więc tutaj bardzo, bardzo spoko. Dedenne Shiny, no, w miarę spoko wygląda, nie? Ale no nowy Shiny to zawsze nowy Shiny, chociaż ja bardziej się jaram tym Mega Salamancem. Jeśli chodzi tutaj o kolejne dodatkowe rzeczy, to mamy Tutaj, jak możecie zobaczyć, Say Cheese, czyli będziemy mieli snapshoty, tak? Jeżeli zrobimy po prostu zdjęcie naszemu Pokemonowi, pojawi nam się tutaj jakiś Pokémon z tego eventu, więc pewnie raz dziennie będziemy mogli takie zdjęcie zrobić, żeby otrzymać dodatkowego encountera. Nie wiem jeszcze, jaki tutaj Pokémon, a co nam się pojawi na dziko, pewnie któryś z tych Pokémonów. Oczywiście jak zwykle podczas tych eventów mamy Collection Challenge i tutaj mamy, jeśli ukończymy ten challenge, to otrzymamy 50 Salamence Mega Energii, Charge TM i Fast TM. Pewnie to będzie łatwe do zrobienia, więc ogólnie spoko, nie? Takie darmowe 50 Mega Energii, ale i tak pewnie Salamansa będziemy zbijać bardzo, bardzo szybko. Poradnik pewnie będzie, jak będzie się ten event zbliżał, po sobie zrobimy, ale no raczej te 200 mega energii za każdy raid będziemy otrzymywać, jeżeli oczywiście mamy dobre Pokémony. Jeśli chodzi o questy, tutaj mamy do zdobycia Clefairy, Dratini, Bagon i Dedenne. I jeśli będziemy mieli szczęście, będziemy mogli też spotkać Gumiego, więc no Dedenne, Shiny nowy w questach i na dziko na plus, nie? Że to nie jest jakiś tam zamknięty nowy Shiny na rajdy czy na jajka, czy tylko na questy, no ale tu mamy oczywiście go i na dziko, i w questach, więc bardzo, bardzo spoko. Jeśli chodzi o rajdy, na jednogwiazdkowych rajdach będziemy mieli Jigglypuffa, Marilla, Exiu, DEINO, na trzygwiazdkowych Mawile, Druddigon, Dedenne, też na rajdach, więc też będzie oczywiście szansa na to. Raczej to oczywiście będą łatwe rajdy, ale i tak bardziej skłaniałbym się na robienie rajdów właśnie na Zekroma, który będzie na pięciogwiazdkowych rajdach i Mega Salamansa, żeby oczywiście nazbierać sobie mega energii. Tutaj ważne też można zaznaczyć, Zekrom będzie dostępny od 10 do 18 stycznia, tutaj do godziny 10 rano 18 stycznia i będzie miał atak Fusion Bolt. Jak tutaj sprawdziliśmy, w sensie jak ktoś to oczywiście sprawdził, tutaj dostałem taką oczywiście tabeleczkę, za którą bardzo, bardzo dziękuję. Fusion Bolt będzie lepszy niż Wild Charge, jeśli chodzi o DPS na rajdach. No jeśli chodzi o PvP, no to wiadomo, Wild Charge jest spoko, ale oczywiście tutaj no troszeczkę otrzymujemy, w sensie debuffujemy się w tym PvP, także no tutaj Fusion Bolt będzie taki bez debuffa, jeśli chodzi o Trainer Battles, tak, czyli PvP. Także kochani, dla przypomnienia, Twinkling Fantasy od 10 stycznia od godziny 8 rano do 16 stycznia do godziny 22 wieczorem. Czyli tutaj mamy no tą zmianę taką, no jak zresztą no tłumaczyłem Wam oczywiście na początku, i debiut Mega Salamansa, który no oczywiście no BAGON już dawno może być shiny, więc Mega Salamence w wersji shiny również do zdobycia.
No i nowy zupełnie Shiny Dedenne. No ja powiem Wam, jeśli chodzi o Salamansa, to oczywiście swoją sztukę na 50 levelu mam. Zresztą no ostatnio, właściwie jutro zobaczycie ten odcinek, ale troszeczkę Stardusta wydałem, więc jak ktoś by chciał oczywiście zobaczyć, co spowerupowałem i na co wydałem Stardust, to oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, łapeczka w górę, jeżeli Wam się podoba odcinek i oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. Jutro będzie ten odcinek z power-upowania, <laughs> masakra, ale no jeśli chodzi o Salamansa, no to tutaj moja sztuka jest już na 50 levelu oczywiście i no mam jeszcze 727 XL, tutaj ten 98 Shiny, no nie jest zmaksowany, czekam na moje Shundo, <laughs> chociaż no nie wiem, czy to się wydarzy, ale no może coś tam tradowałem, jeszcze parę setek tutaj jest do zrobienia, ale no i tak no Mega Salamansa będziemy mogli mieć oczywiście jedną sztukę, także no raczej tutaj no nie będę power-upował więcej Pokemonów w sensie Salamansów, no bo to raczej no nie ma tutaj potrzeby. Jeszcze mega energii nie widać, ale no zapewne w przeciągu paru dni już ta mega energia będzie widoczna. Jak ten event 10 stycznia jak się rozpocznie, to oczywiście pewnie w grze już będziemy widzieć, że Mega Salamence do nas już niedługo zawita. Także kochani, 10 stycznia do 16 dla przypomnienia Mega Altaria, żeby oczywiście otrzymywać te candy do Pokemonów typu Fairy i do Pokemonów typu Dragon, jeżeli będziemy no widzieć tego wszystkiego na dziko. Także z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się odcinek i oczywiście poradnik, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia. Cześć!